Hej, tu Boogiesilver. W tym odcinku Topowej Dychy opowiemy Wam o 10 zakazanych imionach dla dzieci.
Miejsce 10. Dziewczynka z Nowej Zelandii została nazwana Talula Robi Hula z Hawajów. Imię zmieniono dopiero, gdy miała 9 lat. Znajomi mówili do niej Kay.
Miejsce dziewiąte. Małego złośnika Japończycy nie nazywają imieniem Akuma, co oznacza po prostu diabeł. Zakaz wprowadzono już w 1993 roku.
Miejsce ósme. Malezyjscy rodzice na tyle często nazywali swoje dziecko Chow Tau, co oznacza po prostu śmierdzącą głowę, że w 2006 roku zakazano nadawania tego imienia. Miejsce siódme. Norweska para dała swemu synowi na imię Most. Sąd kazał je zmienić, ale tak im się ono podobało, że mimo wyroku wciąż go używali.
Miejsce szóste. Pewien brazylijski ojciec upierał się przy tym, by nazwać swojego syna imieniem Saddam Hussein. 9 lat później chciał nazwać swoje drugie dziecko Osama Bin Laden.
Miejsce piąte. Chińscy rodzice poszli z duchem czasu i chcieli nazwać swoje dziecko imieniem Małpa, jak symbol, którego używamy w adresie mailowym.
Miejsce czwarte. Portugalczycy nie nazywają swojego dziecka imieniem Tom. Zakazana jest również większość imion obcego pochodzenia. Wyjątek od reguły stosuje się dla dzieci tamtejszych imigrantów.
Miejsce trzecie i znowu Malezja. Para fanów przygód Jamesa Bonda chciała nazwać swoje dziecko 007. Licencja na zabijanie nie była w komplecie.
Miejsce drugie. W Nowej Zelandii zakazane jest imię Stallion, co znaczy po prostu ogier. Na nowozelandzkiej liście znalazły się też ryba z frytkami, Mesjasz, sprawiedliwość i owoc seksu.
Miejsce pierwsze. Złoty medal zdobywa imię BRF XX. A może po prostu przeczytajcie, co wypisuje się na ekranie. Na taki pomysł wpadli szwedzcy rodzice. Ciekawe, jak brzmiałoby jego zdrobnienie. Czas pożegnać się z Boogie, a wy powiedzcie, czy poznaliście kiedyś kogoś z dziwnym imieniem? Jakie ono było? Piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Piona!